Parlament Europejski wyszedł ze swoją inicjatywą reformy Unii Europejskiej. Jak ta propozycja wygląda? Jak w ogóle wygląda proces zmiany traktatów w Unii Europejskiej? Dlaczego propozycja Parlamentu Europejskiego nie ma wielkich realnych szans, by wejść w życie, ale jednocześnie może stać się katalizatorem zupełnie innej reformy, która też centralizuje władzę w ramach Unii Europejskiej, tylko w trochę inny sposób? Wiem, że może brzmieć to nieco skomplikowanie, ale zostańcie ze mną na najbliższe kilkanaście minut, a mam nadzieję, że obraz nieco Wam się rozjaśni. Serdecznie zapraszam na materiał. Chciałbym Wam na samym początku przypomnieć o wydarzeniu X T B Masterclass, które zbliża się już wielkimi krokami. Cały szereg debat na tematy związane z geopolityką, ekonomią, polityką, gospodarką. Nie możecie tego wydarzenia przegapić. Link oczywiście w opisie filmu. Tam też znajdziecie oczywiście link do platformy X T B. Firma X T B jest oczywiście partnerem kanału Polityka Zagraniczna, ale tam w opisie filmu wśród linków znajdziecie również źródła. W zdecydowanej większości nie są to opinie, nie są to opracowania, tylko to są rzeczywiście źródła. Możecie sami przeczytać te projekty i sami wyciągnąć z nich własne wnioski, do czego naprawdę Was zachęcam. Projekty traktatów czy projekty reform Unii Europejskiej, znajdziecie to wszystko w linkach w opisie tego filmu. Ale przejdźmy już teraz do propozycji Parlamentu Europejskiego, ale by w ogóle powiedzieć coś o tej propozycji, trzeba koniecznie zarysować kontekst, bo on jest tutaj absolutnie kluczowy, by zrozumieć, co w ogóle dzieje się tak naprawdę w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o walkę o władzę. Bo w Unii Europejskiej walka o władzę odbywa się również pomiędzy różnymi europejskimi instytucjami. To jaka instytucja będzie miała decydujący wpływ na europejską władzę wykonawczą, czyli na Komisję, pozostaje jednym z kluczowych zagadnień dla kształtu europejskiego systemu politycznego. Centralizacja z wiodącą rolą Rady, czyli gremium, w którym zasiadają przedstawiciele władz państw, a centralizacja z wiodącą rolą parlamentu, w którym europosłowie zrzeszają się w międzynarodówkach o określonym profilu ideowym, to dwie kompletnie inne centralizacje. Parlament Europejski jest instytucją skrajności, pod tym względem, że z jednej strony jest najgłośniejszy, a z drugiej strony najmniej sprawczy. I nie staram się tutaj kpić z roli europarlamentarzystów, ona bywa znacząca, ale z całą pewnością nie można nazwać jej kluczową, czego wyrazem jest szereg proponowanych zmian. Ta mimo wszystko drugorzędna rola wynika z połączenia dwóch czynników. Po pierwsze, Parlament Europejski jest pozbawiony inicjatywy ustawodawczej, z małymi wyjątkami. Ja może powtórzę, bo to dość abstrakcyjne. Parlament Europejski nie może inicjować procedury zmiany prawa. Może pracować wyłącznie nad propozycjami Komisji Europejskiej. Dlatego też cały szereg działań parlamentu to debaty i rezolucje, które nie mają przełożenia na prawo.
I czynnik drugi, Komisja Europejska pracuje znacznie bliżej z Radą niż z Parlamentem. Jest de facto wybierana przez Radę po upadku pomysłu tak zwanych Spitzenkandidaten, czyli idei, by szefem komisji zostawała osoba namaszczana przez zwycięską frakcję w Europarlamencie. Swoją drogą Spitzenkandidaten, no, idea polityczna o takiej nazwie po prostu nie mogła wejść w życie. Ale sprawa nie kończy się na samym wyborze. Komisja Europejska w swoich inicjatywach politycznych bardzo wyraźnie stawia na współpracę z państwami. Można by tu mnożyć przykłady, ale chyba nic nie potwierdza tego tak dosadnie jak fakt, że w Parlamencie Europejskim głośno wyrażane pretensje o to, że Komisja stawia na Radę, to stały element debat. No i teraz przechodząc już do propozycji, która wyszła z Parlamentu Europejskiego, no jak myślicie, jakie postulaty mogły się tam znaleźć? No oczywiście między innymi inicjatywa ustawodawcza oraz wybór Komisji Europejskiej jako nowe kompetencje Parlamentu Europejskiego. W wizji zaprezentowanej przez Komisję Konstytucyjną Parlamentu Europejskiego to właśnie Parlament Europejski desygnuje szefa Europejskiej Egzekutywy, która nie nazywałaby się już Komisją Europejską, a właśnie Europejską Egzekutywą. Ponadto jej szef nie musiałby mianować komisarza z każdego kraju, mógłby wybrać gabinet zgodnie ze swoimi preferencjami. Parlament zyskiwałby inicjatywę ustawodawczą i miałby więcej do powiedzenia w sprawie budżetu. Propozycje dotyczące Rady to między innymi, i tutaj krótki cytat, znaczne zwiększenie liczby obszarów, w których decyzje zapadają większością kwalifikowaną lub zwykłą większością. Projekt zakłada też, i tutaj kolejny cytat, dalszy rozwój wspólnych kompetencji Unii w obszarach energii, spraw zagranicznych, bezpieczeństwa zewnętrznego i obrony, polityki granic zewnętrznych, w przestrzeni wolności, bezpieczeństwa i sprawiedliwości oraz infrastruktury transgranicznej. I warto zwrócić uwagę na to, że większością kwalifikowaną bądź zwykłą większością głosowano by też nad propozycjami podatkowymi, oczywiście jeśli taka propozycja weszłaby w życie. Ze wszystkich pomysłów na przyszłość Unii Europejskiej to ten jest właśnie najbliżej prawdziwej federalizacji Europy, no bo Centralny Parlament Europejski oraz Centralna Europejska Egzekutywa zyskiwałaby, a zarówno państwa członkowskie, jak i gremium, które skupia państwa członkowskie, czyli Rada, traciłyby na znaczeniu. No dobrze, ale teraz musimy przyjrzeć się temu, jak takie zmiany generalnie w ogóle w Europie wprowadza się w życie i aby to sprawdzić, musimy zajrzeć do artykułu czterdziestego ósmego Traktatu o Unii Europejskiej. Ten traktat też znajdziecie w opisie filmu. Istnieją dwie procedury, zwykła oraz uproszczona. Na początek zwykła. Propozycja zmian autorstwa państwa, Parlamentu Europejskiego czy Komisji musi trafić na Radę. Od samego początku nie ma żadnych wątpliwości co do tego, jaka instytucja gra tutaj pierwsze skrzypce.
Warto jeszcze dopowiedzieć, że jeśli propozycja forsowana w parlamencie zostanie tam przegłosowana, co prawdopodobnie nastąpi w listopadzie, to będzie to oznaczało dopiero ten moment, w którym projekt trafia do Rady. To dopiero pierwszy etap procesu. Następnie Rada, czyli państwa, zwykłą większością głosów decyduje o tym, czy rozpatrzyć proponowane zmiany, a jeśli zdecyduje, że warto pochylić się nad sprawą, wówczas, i tutaj cytat, przewodniczący Rady Europejskiej zwołuje konwent złożony z przedstawicieli parlamentów narodowych, szefów państw oraz rządów państw członkowskich, Parlamentu Europejskiego i Komisji. Konwent rozpatruje propozycje zmian i przyjmuje w drodze konsensusu zalecenie dla konferencji przedstawicieli rządów państw członkowskich, przewidzianej w ustępie czwartym. Choć warto zauważyć, że prawo daje Radzie opcję forsowania zmian bez powoływania konwentu. Konferencję przedstawicieli rządów państw członkowskich zwołuje przewodniczący Rady w celu uchwalenia za wspólnym porozumieniem zmian, jakie mają zostać dokonane w traktatach. Zmiany wchodzą w życie po ich ratyfikowaniu przez wszystkie państwa członkowskie zgodnie z ich odpowiednimi wymogami konstytucyjnymi. Jeżeli po upływie dwóch lat od podpisania traktatu zmieniającego traktaty został on ratyfikowany przez cztery piąte państw członkowskich i gdy jedno lub więcej państw członkowskich napotkało na trudności w postępowaniu ratyfikacyjnym, sprawę kieruje się do Rady Europejskiej. Co ciekawe, ten ostatni zapis jest mocno ogólny, no bo sprawa trafia do Rady Europejskiej, no i co dalej? Tego przepisy już nie precyzują, przynajmniej nie w tym miejscu. W każdym razie Rada najpierw głosuje większością, by powołać konwent, ale tam potrzeba już jednomyślności, tam potrzeba już konsensusu, by stworzyć zalecenia dla konferencji, która również musi w ogólnym porozumieniu ustalić ostateczne zmiany, które by wejść w życie muszą zostać ratyfikowane w każdym państwie członkowskim, no co najmniej w czterech piątych państw członkowskich. Więc jest to bardzo długa, bardzo skomplikowana, wyboista i tak naprawdę wieloletnia droga do zmiany traktatów europejskich. Jest jeszcze procedura uproszczona. W tym wypadku po wpłynięciu propozycji Rada może od razu podjąć decyzję odnośnie zaleceń dla konferencji, ale musi zrobić to jednomyślnie. Co więcej, ta droga, i tu cytat, nie może zwiększać kompetencji przyznanych Unii w traktatach. A projekty reform no bez żadnych wątpliwości zwiększają dotychczasowe kompetencje Unii Europejskiej zapisane w traktatach. Zatem po pierwsze, jak widzicie, ten proces jest bardzo skomplikowany i to, że w Parlamencie Europejskim padła jakaś propozycja i nawet jeśli zostanie przegłosowana w Parlamencie Europejskim, no to nie oznacza, że te zmiany, te, ta reforma jest bliska realizacji. Jak widzicie, tych kroków do pokonania jest jeszcze całe mnóstwo. I po drugie, co bardzo istotne, widać jak na dłoni, że to nie Parlament Europejski czy Komisja Europejska, ale Rada, czyli państwa członkowskie w procesie zmiany traktatów zgodnie z prawem no, odgrywają pierwszoplanową rolę. I to jest niezwykle istotne, jeśli myślimy o tym, jaka reforma Unii Europejskiej może rzeczywiście wejść w życie. Bo Szanse na to, że propozycje Parlamentu Europejskiego zostaną uchwalone, jest tak naprawdę minimalna, ale nie można tego procesu bagatelizować, ponieważ to on może stać się katalizatorem do przyspieszenia tych jak najbardziej realnych i już trwających zmian w ramach Unii Europejskiej, które też zmieniają system polityczny w Europie, nawet jeśli nie zmieniają traktatów. Jeśli jesteście stałymi widzami tego programu, to doskonale wiecie o tym, że ja tak naprawdę od lat staram się na konkretach, na konkretnych procesach politycznych pokazywać, jak zmienia się system polityczny w ramach Unii Europejskiej i pokazywać to, że centralizacja władzy czy zmiana struktury władzy w ramach Unii Europejskiej to jest fakt. Temu nie da się po prostu zaprzeczać, bo czy w ciągu ostatnich kilku lat zostały zmienione traktaty europejskie? Nie. Ale czy kilka lat temu Komisja Europejska mogła decyzją polityczną wstrzymywać wypłatę środków dla państwa członkowskiego? Nie. Czy Unia Europejska mogła zaciągać wspólne zadłużenie, czy emitowała wspólne europejskie obligacje? Nie. Czy Unia Europejska mogła wspierać państwa trzecie toczące wojnę finansowo i sprzętem wojskowym? Oczywiście, że nie. I takich procesów jest więcej. My tak naprawdę nie jesteśmy w dyskusji przed reformą Unii Europejskiej. My jesteśmy już w trakcie reformowania Unii Europejskiej, tylko trzeba uważnie patrzeć. Dlaczego więc propozycje Parlamentu Europejskiego raczej nie mają większych szans na to, by wejść w życie? Ponieważ kierunek, w jakim podąża dzisiaj europejski system polityczny poprzez konsekwentną politykę najpotężniejszych państw kontynentu, polega nie na wzmacnianiu pozycji Parlamentu Europejskiego, ale na wzmacnianiu pozycji Rady, przy jednoczesnych próbach takiego reformowania jej, by łatwiej było sterować jej pracami. Nie wydaje mi się ekstremalnie prawdopodobne, by najpotężniejsze państwa Unii Europejskiej oddały władzę nad europejską egzekutywą, nad Komisją Europejską, nieprzewidywalnym fluktuacjom poparcia dla frakcji w Europarlamencie. Nie wydaje mi się specjalnie prawdopodobne, by ktokolwiek mógł narzucać Niemcom rozwiązania podatkowe. Nie wydaje mi się super prawdopodobne, by płatnicy netto, którzy zazwyczaj są najsilniejsi politycznie w Unii Europejskiej, pozwolili na to, by to Parlament Europejski w większej mierze kształtował europejski budżet. Pozwólcie więc, że zaproponuję Wam kilka innych scenariuszy, które wydają mi się znacznie bardziej prawdopodobne i one nie wykluczają się wzajemnie, to znaczy część z nich może dziać się równolegle. Po tym jak propozycja trafi na Radę, zostanie uznana za zbyt radykalną, ale jednocześnie będzie pretekstem do formalnego procedowania reformy okrojonej do zmiany systemu głosowania, ewentualnie z kilkoma mniej znaczącymi ukłonami w stronę parlamentu. Jeśli jakaś reforma ma formalnie wejść w życie, to ze względu na rolę, jaką państwa odgrywają w procesie zmiany traktatów, to ich pozycja, a nie takiej czy innej instytucji, ma większy wpływ na rezultat końcowy.
I Niemcy i Francuzi mówią otwarcie o tym, że chcą wziąć większą odpowiedzialność za władzę w Europie, a nie, że chcą ją oddać w ręce Parlamentu Europejskiego. Rada w tym scenariuszu pozostaje za kierownicą, ale o kierunku jazdy decydują w większej mierze państwa ludne. To kierunek zmian wprost proponowany od dawna i jak zawsze chciałbym w tym miejscu zachęcić Was do tego, abyście sami sprawdzili, co to w praktyce oznacza. Wejdźcie na oficjalny kalkulator dostępny na stronach Rady, by przekonać się o tym, jak łatwo niemiecko-francuskiemu tandemowi sterować pracami Rady, jeśli reforma będzie polegać jedynie na znoszeniu weta i na rozszerzaniu głosowaniem większością kwalifikowaną. Może jeszcze raz, jest to pięćdziesiąt pięć procent państw członkowskich reprezentujących sześćdziesiąt pięć procent ludności. Oznacza to, że mniejszość blokująca to trzydzieści pięć procent ludności Unii Europejskiej, a Niemcy i Francja to trzydzieści trzy i siedemdziesiąt pięć dziesiątych. Potrzeba też co najmniej czterech państw, by taką mniejszość stworzyć, więc sami widzicie, niemal dowolne dwa inne państwa dają odpowiednią wartość. To jest de facto takie niepisane, nieformalne prawo weta ograniczone wyłącznie do najpotężniejszych, najludniejszych państw na kontynencie. Do tego w praktyce sprowadza się reformowanie systemu głosowania za pomocą obniżania koniecznego progu potrzebnego do przeforsowania jakiejś reformy bez zmiany systemu zliczania tychże głosów. No dobrze, ale kolejny scenariusz, o którym wydaje mi się warto myśleć, który warto mieć z tyłu głowy, polega na tym, że próba, oficjalna próba reformy w jakiś sposób upada, co staje się pretekstem do tego, by wstrzymać proces rozszerzenia Unii Europejskiej. Oczywiście wskazując jednocześnie palcem na tych, którzy nie chcieli rewizji traktatów. Jak doskonale wiecie, od miesięcy te tematy są ze sobą zespawane w Unii Europejskiej. To jest tak naprawdę jeden temat, jeden duży temat przyszłości Unii Europejskiej. To ma oczywiście szereg racjonalnych powodów. Są racjonalne argumenty, by te kwestie łączyć i wydaje mi się, że to jest ten kolejny moment, w którym warto docenić to, jak w ogóle sprytnym zabiegiem politycznym jest to, by połączyć te dwie kwestie, bo to jest broń obosieczna. Z jednej strony można forsować reformy, mówiąc, no musimy się zreformować, jeśli chcemy się rozszerzyć, ale z drugiej strony można, można na przykład blokować rozszerzenie. Na zasadzie nie możemy się rozszerzyć, no bo nie zdołaliśmy się zreformować. Jest wiele możliwych sposobów zastosowania, połączenia tych dwóch kwestii. Jeśli próba reformy na szerokim forum się nie powiedzie, należy spodziewać się, że państwa najbardziej zainteresowane podejmą kroki na własną rękę. I tutaj warto spojrzeć na oficjalny raport wydany przez francuskich i niemieckich ekspertów. Ten dokument też znajdziecie wśród linków w opisie filmu. Naprawdę gorąco zachęcam, żebyście tam zajrzeli. Pojawia się tam cały szereg systemowych propozycji, ale dziś chciałbym Waszą uwagę zwrócić na fakt, że wprost postuluje się tutaj procedowanie zmian w węższym gronie, jeśli na szerokim forum unijnym będzie to niemożliwe. Cały projekt byłby w zasadzie usankcjonowaniem integracji wielu prędkości.
Najlepiej podsumowuje to chyba ten zamieszczony w raporcie graf. Cztery kręgi integracji europejskiej. Strefa euro w rdzeniu, dalej Unia Europejska, potem państwa stowarzyszone, aż w końcu Europejska Wspólnota Polityczna. Do tego dokumentu z całą pewnością będziemy jeszcze wracali, ale jeszcze mały drobiazg. Otóż w kwestii tego, kto powinien mianować szefa Komisji Europejskiej, Niemcy i Francuzi odnotowują działania parlamentu, ale nie przychylają się do tej propozycji. I nie ma w tym absolutnie niczego dziwnego. Szczególnie ten ostatni dokument, który wam pokazałem, ten dokument niemiecko-francuski, to jest coś, co pokazuje jedną piekielnie istotną rzecz. Rzecz, rzecz, którą musimy przyjąć do wiadomości, nawet jeżeli część polskiego społeczeństwa, części polskiego społeczeństwa to się nie podoba. To, czy nam się coś podoba, czy nie, nie ma wpływu na to, czy coś jest rzeczywistością. A rzeczywistość jest taka, że nawet jeżeli oficjalne projekty reformy Unii Europejskiej upadną, to to nie zatrzyma realnych, realnych zmian systemu politycznego w Europie. To się już dzieje od lat i to nie zostanie w najbliższym czasie zatrzymane. Każdy większy kryzys, każda większa potrzeba polityczna wykraczająca poza granice jednego państwa w połączeniu z orzecznictwem Trybunałów Europejskich, wszystko to będzie pchało system europejski do przodu. Ten system będzie się zmieniał, tak jak nie jest dzisiaj tym samym, czym był jeszcze kilka lat temu. I niemiecko-francuskie propozycje, one w Polsce są bardzo często spłycane i demonizowane. Natomiast one z punktu widzenia interesu narodowego Francji i Niemiec są absolutnie racjonalne i zupełnie zrozumiałe. Biorąc pod uwagę to, jak oni patrzą na świat, te propozycje są super logiczne. To znaczy w świecie przyszłości nie ma miejsca na politykę o mniejszej skali niż polityka kontynentalna, ponieważ żadna inna polityka nie będzie miało, nie będzie miała przełożenia na globalne procesy. A przecież my Niemcy, my Francuzi chcemy mieć wpływ na globalne procesy. Chodzi więc o to, by zająć takie miejsce przy stole europejskiej, kontynentalnej polityki, by za jej pomocą wpływać na globalne procesy, by dalej pozostać liczącym się graczem. Trudno mieć pretensje do Niemców i Francuzów, że myślą w ten sposób. Warto raczej mieć pretensje do samych siebie i do wszystkich innych. Bo tutaj jest potężny brak ambicji i potężny brak kreatywności, bo gdzie jest polska perspektywa na przyszłość Europy? I będąc szczerym, w Polsce jeszcze nawet nie jest najgorzej pod tym względem, bo my przynajmniej się tym ekscytujemy, rozmawiamy, piszemy, to jest temat medialny, społecznie rezonuje ten temat. Uwierzcie mi, że w większości europejskich państw tak nie jest. W większości europejskich państw nie myśli się w ten sposób o przyszłości kontynentu europejskiego. Każda tak naprawdę dyskusja na temat przyszłości Europy dzisiaj skupia się albo na niemiecko-francuskich propozycjach, albo na próbie blokowania niemiecko-francuskich propozycji, albo do jakichś odnoszenia się do niemiecko-francuskich propozycji.
I jeżeli tak będzie w przyszłości, to skończymy z Europą, która będzie zaprojektowana w większej bądź mniejszej mierze przez wyłącznie Niemców i Francuzów. I szczerze mówiąc, ja obserwuję ten proces od lat. I wydaje mi się, że bardzo szybko zaczyna się zamykać okno możliwości, by realnie współkształtować system polityczny Europy przyszłości dla takich państw jak Polska. W sposób realny, czyli w sposób konstruktywny, pozytywny i kolektywny. To znaczy to musiałaby być propozycja nie tylko polska, ale kilku, co najmniej, najlepiej kilkunastu państw. No bo jeżeli naprzeciw propozycji niemiecko-francuskiej stanie propozycja tylko polska, to nie będzie miała dostatecznej siły przebicia. Jeżeli w ciągu najbliższych kilku czy kilkunastu miesięcy nie zobaczymy innych, alternatywnych pomysłów na przyszłość Europy, tylko wszystkie będą ograniczały się albo do odnoszenia się do propozycji niemiecko-francuskich, albo do próby ich blokowania, to wydaje mi się, że czekają nas następujące scenariusze. Albo będziemy zamknięci w pokoju już wyłącznie z propozycjami, które są na stole, czyli propozycjami Niemców i Francuzów. Będzie można je oczywiście w jakiś sposób nagiąć, coś tam przypudrować, ale będą to w gruncie, w gruncie rzeczy te propozycje, które dzisiaj możemy przeczytać, które leżą już na stole debaty na temat przyszłości Europy. Albo możemy stwierdzić, że no nie chcemy tych reform, wetujemy, nie zgadzamy się na żadne zmiany traktatów i generalnie chcemy, żeby Europa była taka, jaka była. Tylko wówczas ten rdzeń integracji europejskiej już mówi nam otwarcie wprost o tym, że w takim razie my będziemy nadal integrować się na własną rękę. Nie to nie, my damy sobie radę, będziemy pogłębiać integrację europejską w węższym gronie. I jak myślicie, co to będzie oznaczało? No oczywiście marginalizację i uprzedmiotowienie tej reszty kontynentu, która nie będzie tym rdzeniem, bo to tam będzie, będą zapadały kluczowe decyzje dotyczące przyszłości kontynentu europejskiego, polityki gospodarczej, klimatycznej, każdej innej. I te decyzje będą rezonowały na całą resztę. Oczywiście możemy jeszcze przyjąć postawę, która cechuje, wydaje mi się, nawet większość kontynentu, czyli taki swobodny dryf. Stanie się, co się stanie. Nie jesteśmy, nie będziemy mieli wielkiego wpływu na przyszłość systemu politycznego Unii Europejskiej. I oczywiście w Polsce możemy przyjąć taką postawę. Możemy skupić się na tym, czy trwać w tej ułudzie, że Unia Europejska polega na transferze pieniędzy by celem budowy gminnego ośrodka kultury ludowej, na kursy nauki stepowania czy na Erasmusy. Te wszystkie rzeczy są ważne. Erasmusy są super, ośrodki kultury są super ważne, ale no nie na tym polega wyłącznie Unia Europejska. Unia Europejska to też system wpływania na kontynentalną politykę, system władzy. Znaczy, jeżeli przyjmiemy taką postawę, to mam nadzieję, że przynajmniej damy sobie spokój z tymi liderami regionu i z odbiciem lustrzanym lidera regionu, czyli z tym, że będziemy siedzieć przy głównym stole, bo to wówczas brzmiałoby już trochę śmiesznie. Ten proces zmiany systemu politycznego Unii Europejskiej wygląda coraz poważniej i my nadal nie jesteśmy poważnym graczem, jeżeli chodzi o tę rozgrywkę. I szczerze mówiąc, niewiele wskazuje na to, żebyśmy mieli takim graczem być. Dziś coraz więcej wskazuje na to, że system polityczny Unii Europejskiej zmieni się, ale nasz wpływ na ten proces będzie znikomy.
Serdecznie dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, dziękuję Wam za to, że wspieracie rozwój kanału Polityka Zagraniczna i mam nadzieję, że właśnie wydaje mi się, że szczególnie ten temat właśnie przyszłości Europy, zmiany systemu politycznego Unii Europejskiej jest dla Was jaśniejszy, jest dla Was bardziej zrozumiały, również dzięki tym programom. Jeśli tak jest, to ja jestem człowiekiem spełnionym. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.